Po zalogowaniu należy kliknąć przycisk Wnioski o legitymację. Na liście dolnej widać historię wniosków, które były już składane. W górnej części można złożyć nowy wniosek. Klikamy Utwórz wniosek. Wniosek ma status roboczy. Po prawej stronie widzimy dane, które będą umieszczone na legitymacji. Jeżeli osoba posiada drugie imię, może je także uwzględnić na legitymacji. Typ legitymacji jest jeden, więc nie ma wyboru, nie trzeba go zaznaczać. Natomiast istotne jest wskazanie powodu złożenia. Jeżeli widzimy, że dane ewidencyjne nie zgadzają się z danymi ewidencyjnymi, czyli dane we wniosku nie zgadzają się z danymi ewidencyjnymi, które są w systemie, należy kliknąć Kopnij podobnie z danych ewidencyjnych i wtedy uaktualnią się. Jeżeli dane ewidencyjne się nie zgadzają, należy najpierw zawnioskować o zmianę danych ewidencyjnych, aby one były poprawne w systemie, następnie wrócić do tego miejsca i kontynuować składanie wniosku. Zdjęcie do legitymacji można wykonać odpowiednią ekspozycję z naszego telefonu albo dodać zdjęcie ze zdjęć posiadanych na komputerze albo w telefonie. Klikamy Dodaj zdjęcie z legitymacji. Pojawia nam się plansza, w której albo mamy przeciągnąć z naszego systemu plików plik, który zawiera nasze zdjęcie, albo po prostu klikamy na ten przycisk, otwiera nam się okienko wyboru i takie zdjęcie umieszczamy na naszej legitymacji. Zdjęcie należy tak przyciąć, aby odpowiadało ono temu, co chcemy uzyskać na legitymacji. W tym celu możemy obracać zdjęcie, możemy je przesuwać lewym klawiszem myszki albo palcem i kółkiem przybliżyć bądź oddalić zdjęcie, aby dopasować je do tego, co ma na zdjęciu na legitymacji być. Jeżeli zdjęcie jest już przycięte, należy przesłać zdjęcie na serwer, a jeżeli nie, nie podoba nam się albo zbyt mocno przycięliśmy nasze zdjęcie, możemy też użyć innego zdjęcia i jeszcze raz wybrać zdjęcie, które chcemy umieścić na legitymacji, albo zrobić zdjęcie telefonem. Jeżeli zdjęcie jest prawidłowe, przesyłamy zdjęcie. Jest ono już później przydzielone. Kolejnym etapem jest podjęcie decyzji, czy wysłać legitymację po jej wyrobieniu listem poleconym na wskazany adres, czy będzie odbierana osobiście w siedzibie Izby Radców Prawnych. Jeżeli zaznaczymy pole wysyłkę legitymacji listem poleconym, należy dodać płatność za list polecony do koszyka.
Taka płatność w koszyku będzie dodana, dlatego że legitymacja będzie kosztować 32 zł, 11,80 za wysyłkę listem poleconym ze zwrotnym potwierdzeniem odbioru. Wobec tego możemy przy pomocy szybkich płatności za pomocą PayU zapłacić pełną kwotę za legitymację oraz za przesłanie tej legitymacji na wskazany adres. Można też dodać do koszyka inne płatności, na przykład przy okazji zapłacić za składki, za szkolenia i jeszcze inne rzeczy jedną płatnością. Przy każdej płatności pobierana jest prowizja w wysokości 2 zł, niezależnie od kwoty, dlatego warto łączyć wpłaty za różne elementy czy różne należności w jedną płatność. Ten adres jest kopiowany z danych osobowych, ale można go jeszcze tutaj zmienić na dowolny inny. Jeżeli chcemy zmienić, klikamy zmień adres i poprawiamy. Po zapisaniu dany adres będzie używany tylko do wysyłania tej legitymacji, nie jest to zmieniane w danych osobowych. Możemy jeszcze raz sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Jeżeli tak, klikamy zapłać i wyślij wniosek do OIRP. Jeżeli chcemy zachować wniosek w stanie roboczym i wrócić do niego za jakiś czas, po prostu trzeba opuścić tę stronę, a jeżeli chcemy zupełnie anulować wniosek, to należy kliknąć anuluj wniosek. Wniosek został anulowany. Wtedy w historii wniosków jest on pokazany jako anulowany, a my możemy złożyć nowy wniosek. Jeżeli wszystko się zgadza, należy kliknąć zapłać i wyślij wniosek do OIRP. Przechodzimy wtedy do płatności przez PayU. Widzimy, co jest do opłacenia. Możemy tutaj też jeszcze dodać inne elementy zapłaty, typu składki, bądź tak jak wcześniej było powiedziane, inne należności. I jeżeli klikniemy zapłać przez PayU, rozpocznie się proces płacenia, tak jak w każdym sklepie internetowym. Trzeba będzie zapłacić i po zapłaceniu wniosek zostanie wysłany do Izby Radców Prawnych jako zamówienie legitymacji i trzeba będzie oczekiwać na kolejne informacje, które będą przychodziły mailowo z Izby. Użytkownik będzie powiadamiany o kolejnych krokach związanych z rozpatrywaniem tego wniosku. Będzie to wezwanie do odebrania legitymacji, jeżeli ma być odebrana z Izby Radców Prawnych, a jeżeli była zaznaczona opcja wysłania pocztą, legitymacja po prostu przyjdzie do Państwa do domu, a mailem będzie wysłane powiadomienie, że taka wysyłka do Państwa została wysłana.
Tym razem we wniosku pokażemy inne metody opłacania wniosków. Inną metodą opłacenia wniosków jest załadowanie pliku dowodu wpłaty w inny sposób. W tym celu trzeba albo upuścić tutaj plik z wydrukiem z banku, albo zdjęciem wpłaty, albo jakiś inny dowód wpłaty, że ta legitymacja została zapłacona, albo po prostu kliknąć na ten przycisk i wskazać na dysku, albo wybrać z komórki takie zaświadczenie, poświadczenie wpłaty. Natomiast jeżeli zostało zapłacone w jakikolwiek inny sposób, można oznaczyć, że jest już to zapłacone i że opłata została potwierdzona przez pracownika izby i wtedy można oznaczyć, że opłacone w inny sposób i pracownik z izby, który rozpatruje zamówienia z legitymacji, zweryfikuje, czy rzeczywiście tak jest, bez dowodu wpłaty i pozostawia się to do jego decyzji. Jeżeli nie wypełniliśmy całego wniosku, mamy tutaj jeszcze informację, że zanim będziesz mógł wysłać wniosek, prześlij zdjęcie do legitymacji, czyli jest informacja o tym, co jeszcze nie zostało dopełnione. I jeżeli wszystko już jest dopełnione, wysyłamy wniosek do Izby Radców Prawnych. Pokazuje się informacja, że wniosek został wysłany do IRP. Otrzymuje on status wysłany do weryfikacji do IRP i dalej jest rozpatrywany przez Izbę. Izba rozpatruje to w ten sposób, że jeśli operator w Izbie odbierze wniosek o legitymację, po odświeżeniu strony będzie widać zmianę jego statusu oraz który z operatorów rozpatruje dany wniosek. Jeżeli zmienią się statusy wniosku, będą one też widoczne w historii statusów. Po odświeżeniu za jakiś czas widzimy potwierdzenie ze strony operatora, że dane osobowe są zgodne z tym, co jest w bazie danych. Operator zatwierdził także zdjęcie. Natomiast jeżeli będą jakieś nieprawidłowości, będziemy to też widzieć w postaci czerwonych pól, w których opisane jest, jaka była przyczyna odrzucenia danego elementu naszego wniosku o legitymację. W tym wypadku nasze oznaczenie, że opłata została wniesiona, nie zgadza się z tym, co zostało zweryfikowane w izbie. Wniosek został oznaczony jako opłacony w inny sposób, a pracownik odrzucił zapłatę.
I teraz w historii statusów można przeczytać, że wniosek wymaga poprawy danych i należy dokonać opłaty za legitymację. W tym celu anulujemy oznaczenie opłaty za wniosek, gdyż oznaczyliśmy, że był zapłacony, i na przykład załączymy plik z potwierdzeniem wpłaty. Jeżeli wybierzemy z dysku plik wpłaty, zostanie on załadowany na serwer i wysyłamy ponownie wniosek do Izby, aby został poprawnie rozpatrzony i legitymacja mogła być zamówiona. Nasz wniosek możemy śledzić na liście obecnych wniosków. Mamy status w trakcie weryfikacji w OIRP, możemy go zobaczyć. Na dole widzimy całą historię, ponieważ złożyliśmy potwierdzenie opłaty za legitymację. Jeżeli ona zostanie oznaczona przez operatora w Izbie jako potwierdzona, możemy odświeżyć i widzimy, że operator potwierdził wniosek. Jeżeli wniosek zostanie zaakceptowany, a operator wyśle zamówienie do wytwórni papierów wartościowych, aby legitymacja została wykonana, w historii statusów zostanie wyświetlona informacja, że wniosek jest w trakcie produkcji. Na górze strony pokaże się też numer wniosku i status wysłany do realizacji w PWPW. Jeżeli legitymacja zostanie odebrana od kuriera, który przywiózł ją z wytwórni papierów wartościowych, pokaże się status legitymacja odebrana od kuriera, a w momencie, kiedy legitymacja zostanie do Państwa wysłana listem poleconym, otrzymacie powiadomienie mailowe o tym, że przesyłka idzie do Państwa. Jeżeli nie miała być wysłana listem poleconym, tylko jest do odbioru w Izbie Radców Prawnych, otrzymacie Państwo powiadomienie mailowe o tym, że trzeba się zgłosić do Izby po odbiór legitymacji. Widzimy, że legitymacja jest do odbioru w OIRP i że są Państwo wzywani do odbioru legitymacji. Należy spodziewać się także maila, który wzywa do odbioru legitymacji. Należy też sprawdzić folder spam, czy takie zawiadomienie nie wylądowało czasem w folderze spam. Po odebraniu legitymacji status wniosku zostanie oznaczony jako rozpatrzony.
Wniosek został zrealizowany i został zarchiwizowany, a Państwo otrzymaliście legitymację. Jeżeli odbierzecie Państwo legitymację i Izba dostanie potwierdzenie, że Państwo otrzymaliście tę legitymację, zostanie ona także zaktualizowana w aplikacji mObywatel i będziecie mogli Państwo korzystać z elektronicznej wersji legitymacji. Dziękujemy Państwu za skorzystanie i życzymy miłego użytkowania aplikacji.